Kupiłem zarąbiste kable ostatnio, nie wiem, czy sami żeście z takich korzystali, ale jeśli tak, dodajcie znać w komentarzu. Natomiast podpatrzyłem te kable tam gdzieś w jednym z kanałów. Pewnie jeśli interesujecie się budowlanką, to na pewno wiecie w którym. Możecie dać też znać w komentarzu. Tutaj jest mnóstwo rzeczy do tutaj układania kabli, a kabli gotowane mam kilka typów kabli. Jedne, drugie, trzecie. I tak jak widać, udało się dosyć szybko, nawet bardzo szybko ułożyć te samoukładające się przewody. To jest to samo, co samopoziomująca się wylewka. Warto takie produkty kupować, bo tak naprawdę kosztują dokładnie tyle samo, a jak widać są o wiele skuteczniejsze. Zobaczcie sami, jak to wszystko fajnie wygląda.